Chciałbym zacząć od tego, jak byłem 96-kilowym grubym gościem, którego nie interesowało to, jak wygląda. Po prostu żyłem z przekonaniem, że jest dobrze. Aż w końcu przejrzałem na oczy i ujrzałem, jak naprawdę ohydnie wyglądam. Wtedy właśnie zacząłem zastanawiać się nad swoim życiem, jak to zmienić i czy w ogóle próbować. Myślałem po prostu, tak już ma być, ale to były wymówki. Nie chciało mi się ruszyć, aż w końcu wziąłem się do roboty i postanowiłem coś zmienić. Zmienić na lepsze. Udało mi się, z czego jestem naprawdę dumny. Wiesz, jaka to jest satysfakcja? Wszyscy dookoła zauważają we mnie zmiany na lepsze, z czego naprawdę czerpię przyjemność. Motywują, motywowali i niosą mi ją nadal. Motywacja. Teraz i ja chcę, abyś dzięki mnie zaczął trenować, pracować nad sobą, aby z dnia na dzień czuć większą potrzebę wkładania w to wszystko chęci. Jest godzina 6. Wstałem pół godziny temu, aby się wyszykować i móc zrobić poranne cardio. Już tu jestem, więc muszę dać z siebie wszystko. Czasami zastanawiam się, do czego tak naprawdę dążę i czy jest tego jakiś sens. Ale po chwili głębszego przemyślenia wiem, że chcę osiągnąć sylwetkę bliską ideałowi, z której będę zadowolony i patrząc w lustro powiem w końcu do siebie, ty naprawdę dobrze wyglądasz. Niektórzy robią błąd. Chcą wiedzieć od razu, czy im się uda. Ale tego nigdy nie doświadczą. Chcą efektów za szybko, niezadowoleni ze swoich postępów, odpuszczają. Wiem jedno, nigdy nie mam zamiaru poddać się, odpuścić. Zmagam się każdego dnia z myślami, co będzie za parę miesięcy, tygodni. Mam dopiero 17 lat, ale gdzie będę za kolejne 5? Czy będę zadowolony z tego, że poświęcam temu tyle czasu? Czy da mi satysfakcję na tyle, że będę mógł powiedzieć: dałeś z siebie wszystko? Po prostu dlatego wstaję i robię to, co do mnie należy.